Kontrakt numer 1. Budowa kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej na osiedlu Kolorowym w Zielonej Górze, w ramach którego na terenie osiedla Kolorowego w Zielonej Górze wykonana zostanie kanalizacja sanitarna grawitacyjna o długości ponad 3,5 km, dwie przepompownie ścieków oraz sieć wodociągowa o długości ponad 3,5 km. Kontrakt numer 2. Renowacja istniejącej kanalizacji na terenie miasta Zielona Góra. Kontrakt obejmuje renowację istniejących odcinków sieci kanalizacyjnej zlokalizowanych na terenie miasta Zielona Góra w ulicach Wyszyńskiego, Ogrodowa, Morelowa, Westerplatte, Aleja Niepodległości, Dworcowa, Batorego, Dąbrowskiego, Waryńskiego, Sowińskiego, Sienkiewicza, Ułańska, Fabryczna, Prosta, Foluszowa, Żeromskiego, Kasprowicza, Lisowskiego. Przeprowadzona zostanie również renowacja studni i komór kanalizacyjnych. Łączna długość sieci kanalizacji przewidzianej do renowacji to 9,13 km. Kontrakt numer 3. Budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Racula i Drzonków. W ramach realizacji tego kontraktu w Raculi wykonana zostanie kanalizacja sanitarna o długości około 26,7 km oraz 8 przepompowni ścieków sieciowych. Natomiast w Drzonkowie wykonana zostanie kanalizacja sanitarna o długości 8,5 km i 4 przepompownie ścieków. Kontrakt numer 4. Budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Słonecznej w miejscowości Drzonków w gminie Zielona Góra. Kontrakt ten dotyczy budowy kanalizacji grawitacyjnej i rurociągu tłocznego o łącznej długości 1,2 km. Kontrakt numer 5. Budowa kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej na osiedlu Jędrzychów Uczonych w Zielonej Górze. Kontrakt wykonany zostanie na terenie osiedla Jędrzychów i obejmuje osiedle Uczonych oraz ulice Wronią, Kolberga, Funka, Kasztanową, Zbożową, Dożynkową, Boczną, Pinokia oraz skrzyżowanie ulicy Budowlanej z Nowojędrzychowską. Zakres robót to łącznie ponad 7 km, w tym kanalizacja sanitarna grawitacyjna o długości 5,4 km, kanalizacja sanitarna tłoczna o długości około 1,7 km i dwie przepompownie ścieków. Sieć wodociągowa o długości 1,8 km.
Zrealizowanie projektu podwyższy poziom skanalizowania w aglomeracji z obecnego stanu 92,3% do 96,7%. W wyniku realizacji przedsięwzięcia do 2012 roku zostanie przyłączonych około 5524 użytkowników. Właścicielem wytworzonej infrastruktury będą Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Zielonej Górze. Realizacja inwestycji wiąże się również z zadowoleniem mieszkańców z terenów objętych projektem.
Jesteśmy zadowoleni, bo nie będzie problemów z szambem. No i osiedle się, pewno więcej ludzi będzie zainteresowanych, żeby się szybciej budować, bo jak na razie widać, jest niewiele tutaj domków, bo ludzi powstrzymuje to właśnie, że trzeba wyłożyć dodatkowe fundusze na szambo i na wykopanie studni. A tak będzie, wszystkie media już będą praktycznie, oprócz jeszcze gazu. I myślę, że dobrze, że się coś dzieje.
Na tą inwestycję czekamy co najmniej od 10 lat, od kiedy się zaczęło wodociągowanie, to każdy chciał, żeby też nastąpiło kanalizowanie tych miejscowości.
Jest to już kolejna inwestycja, bo takim pierwszym udogodnieniem był gazociąg, później był wodociąg, a teraz kolejny etap przychodzi, tak jak w XXI wieku, przychodzi etap kanalizacji. Wszyscy myślę, że oczekują rozpoczęcia tych prac.
Z utęsknieniem czekamy na tą kanalizę i uważam, że będzie dobrą sprawą, jeżeli będzie już w końcu zrealizowana i przełoży nam się to na pieniążki, zaoszczędzimy na tej inwestycji.
Inwestycja wpłynie na rozwój infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, zapewni poprawę jakości środowiska przyrodniczego dzięki uporządkowaniu gospodarki wodno-ściekowej i przyczyni się do bezpośredniej ochrony zlewni rzeki Odry. Przełoży się również na polepszenie jakości wód powierzchniowych, w tym zwłaszcza ujmowanych jako źródło wody do picia dla mieszkańców. Udogodnienia związane z przyłączeniem do sieci wodociągowo-kanalizacyjnej to podniesienie standardu życia mieszkańców, ale również korzystny rachunek ekonomiczny każdego z użytkowników. Realizacja drugiego etapu projektu w bardzo dużym stopniu rozwiąże problem gospodarki wodno-ściekowej na terenie aglomeracji Zielona Góra.
Jest potwierdzeniem tego, że środki z Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko umożliwiają realizację wielu dużych inwestycji mających kluczowe znaczenie dla rozwoju Polski. Zrealizowane inwestycje infrastrukturalne wzmocnią spójność gospodarczą, społeczną i przestrzenną z innymi krajami Unii Europejskiej.